Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora. Na początek przed odcinkiem chcę wam to przedstawić i polecić zarazem stronę H jeden Z jeden Polska. Twórcą tej strony jest Niko, pozdro Niko. Od niego zawsze mam informacje na bieżąco i idealne, świeżutkie, więc dlatego tym bardziej polecam tą stronę. Jak wiecie lub nie wiecie, wy to będziecie oglądać pewnie za kilka dni. Dzisiaj weszła, czyli dwudziestego pierwszego maja, największa aktualizacja, największy patch w tym roku na, na, do King of the Kill, do B R K, który wprowadza bardzo, bardzo, bardzo dużo zmian. Jak widzicie, możecie sobie przeczytać. Tutaj troszeczkę więcej tego jeszcze jest na dole. Nie, dobra. Czyli to jest wszystko. Są zmiany bardzo różne i najważniejszy jest nowy tryb Battle Royale Ignition. I właśnie teraz będę chciał go nagrać.
Dream with the feathers of angels stuck beneath your head. The regulator, swinging pendulum. Dream with the feathers of angels stuck beneath your head. The regulator, swinging pendulum.
Okej, głośno jak cholera, ale zaczynamy w ten sposób, że helikoptery opuszczają nas na ziemię na linach. Mamy wysoko te... Chciałbym tutaj dojechać. Jestem na D sześć. Ale ja odbiję całkowicie na południe. Całkowicie w drugim kierunku niż trzeba. No, oni teraz dopiero na mapę, zagl- mapę zaglądają. Gościo, gościo, kowa. Tak, tak, jedź se tam, jedź. Mamy, jak widzicie, po prawej stronie do detonacji odliczanie. siedem i pół minuty jeszcze, więc powinno coś z tego wyjść. Oby. Oni wszyscy cisną w tamtą stronę D siedem. Hmm. Może jednak pojedziemy na E. No dobra, pojedziemy na E. Nie poje-, na zachód, nie pojedziemy na... Znaczy na zachód, na wschód. Nie pojedziemy na południe. Potem tylko na północ sobie podjedziemy, ale muszę coś zebrać. Jest, y, podobno są nowe nagrody, nowe worki. Ja z tych starych worków mam jeszcze trzydzieści trzy sztuki <laughs> uzbierane. Także jak będzie chwila czasu, to sobie je otworzymy. Z nich wielkie gówno wypadnie, ale może coś będzie. Helikopter słyszę.
Pewnie gdzieś tutaj strefa jest, ale ja nie chcę tych stref. O, tam jakiś maruder jeszcze leci, widzicie? Przede mną? Jakiś spadachron tam był. Podobno jest turbo w tych kładach, ja tego nie wyczuwam. O, popatrzcie się na N N N za lasem. Ile tam mamy? sześć minut. Kurde! Jeszcze nic nie zebrałem. Gdzie ja jestem? E siedem. Wiecie co? Może już jednak pojedziemy na N. N E. Ło, nie tędy chciałem jechać, ale już trudno. Tak, to teraz może być naprawdę wesoło. Jeszcze sto siedem graczy. Nie zwalniamy bardzo na tej wodzie, więc nie jest aż tak źle. pięć i pół minuty, a ja nic nie mam. Ktoś tu padł? Nie. Wystający głaz spod wody. No nie jestem w bezpiecznym miejscu. Kanion na pewno nie jest miejscem bezpiecznym. Już poniżej setki. No co, co, jak to, jak to? Ej, jak, fa, halo, halo. He, to dobre było. Dobra. Ciśniemy na N E. Poniżej pięciu minuty. Słyszeliście taki charakterystyczny odgłos? Dźwięk. Kurde. Wiem, gdzie jestem, na rzeźni. I tu nie będzie wesoło. Hmm. Nie wiem, co robić. Ominąć te góry całkowicie. Już ktoś do mnie strzela najprawdopodobniej. A ja nieuzbrojony. Dobra, nieważne, jedziemy. Ty, czekajcie, nie mam paliwa. O, jest jeep, koleś. Hello, guys. Hello, hello, man. <laughs> Mógłbym mu wsiąść do tego samochodu. F pięć. Na N-kę, na N-kę. Ale coś czuję, że zginę. No, już ktoś do mnie ładuje. czternaście procent energii. Strasznie dużo. Jakiś cwaniak ma ten pistolet. I boi się zrobić jakikolwiek ruch. Dobra, jeden helikopter z lewej strony już widzę.
I przede mną jest kolejny i do tamtego będę chciał dojechać. Tyle tylko, że ja nic nie zbiorę już. No, no, co i co teraz, teraz? Kurczę, choćby jakieś ognisko, G cztery. Mógłbym na N jeszcze podjechać. Jeszcze dalej. Dobra, zobaczymy, co się dzieje tutaj w tej strefie. Trzy minuty, to jednak jeszcze trochę czasu jest. Jeszcze możemy coś... Tam jest kamperowisko po lewej. Dobra, jadę tam. Albo coś zdobędę, albo mnie rozwalą, no. Już tam po lewej stronie ktoś bije. Haha, wziąłem sobie drugiego kłada. Fuck you. Haha, ha. Mam kłada i z pełnym bakiem. <laughs> Tak byli zaaprobowani walką, że im kłada buchłem. I właśnie o tamten helikopter mi chodzi. Dwie minuty dwadzieścia. Domek po lewej, kamperowisko po lewej. No coś muszę zebrać, jakby nie było. Tu po lewej znowu kład stoi. pięćdziesięciu siedmiu graczy. Tu jest kolejny kład, ale kłady teraz są chyba wszędzie. Nie jestem pewny. Tu bym może wskoczył, co? No sprawdzę, ale tu wszystko chyba przelutowane. Dokładnie tak. Tu przede mną jeszcze jakieś obozowisko jest, minuta czterdzieści. No trzeba coś zebrać, trzeba. Bez dwóch zdań. Jeszcze tak bardzo o tą strefę, że nie dojadę, nie boję. Ale boję się, że ja tam dojadę pusty. I to by byłoby naprawdę złe. Dobra, ryzykujemy, no coś tu jest. Zbieraj, dziadzie, zbieraj. Tu mamy kolejną broń. Ale jak widzicie, minuta. Widzicie, nie mam plecaka ani, ani nic z tych rzeczy. Także jestem trochę w ciemnej dupie. Gdzie ten helikopter? czterdzieści sekund. Gdzie ten helikopter? Po prawej. Dobra, jestem trochę za drzewami, więc nie jest źle.
Dobra, wypuśćmy go. Mam dziewiątkę i mam Magnum. I jestem w strefie, ale tam Jeep jeździł. I gdzieś tu jest. Nie wiem gdzie. Koleś na pewno teraz jest w strefie. Musi być. Mam Magnum, więc jak zapieprzę ze trzy razy w samochód, jest tam z lewej. Dobra, okej. Czyli kolejne strefy. Za chwilę się pojawią kolejne strefy. Weźmy sobie dziewiątkę. No niedaleko. Podjadę sobie do Ranchito Tejito, myślę. Da radę czy nie da radę? Tu jest zrzut. Zrzut mamy, ale ja jestem na zaraz do załatwienia. Nie wiem, czy on to widzi. Zdążę wziąć zrzut albo nie. Pięknie, pompa. Bierzemy i spieprzamy. Szkoda, że skinów żadnych nie było. Kolejny kład? Tak jest. Bierzemy. Nie wiem, co on tu miał. Bandaże chętnie. Apteczki, koktajle. Ma A R-kę. Dobra. Okej, spieprzam stąd na razie. Jak tam? cztery minuty. siedemnastu graczy jeszcze. Nie wiem, czy zdążę do Ranchito dojechać po samochód. To było, było teraz bardzo, bardzo wskazane. No zobaczymy. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, jak to mówią. Mam beczkę z paliwem. Spark plagi składa i baterię jakby co. Przede mną już jest... Ale czekajcie, ja muszę zrobić jedną rzecz. Jedną cholernie ważną rzecz. Muszę przeładować.
Do shota tylko kurde tyle ammo. cztery minuty. Dobra, do A R-ki mam tylko tyle. Teraz to nieważne. Tam może być samochód na kampingu. Ale bardziej prawdopodobne, że będzie się, znajdę go przed Romerosem. Już widzę jeepa. Nie, to jest wrak. Przejadę się jeszcze tutaj. Cholera, patrzcie, nie ma samochodu. Chyba tu już byli. Uliczkami pojeżdżę, zobaczymy. Wątpię, żeby ktokolwiek tutaj jeszcze się znajdował. Ale może. Policji nie było? Nie. No to fakt, mam tylko kłada. Trzy minuty. Mam tylko kłada. Tutaj są same kłady. Byli tutaj, byli, bo same worki, same kłady. Tam z tyłu się jeszcze respi samochód czasami. Zaraz zobaczymy. No niestety nie ma. Dobra, poczekajmy tu chwilę. Zobaczmy, co ja tutaj potrzebuję zrobić. Gdzie ja się muszę udać? H trzy. Czyli ja muszę jechać na zachód. Dobra, jedziemy, mamy dwie minuty. Oby się udało, oby się udało. Szkoda, że mam tylko ammo trzydzieści do A R. Chciałbym być w pierwszej dziesiątce, powiem wam szczerze. O, Twitch, Apex, Apseko i zabija. Jakbym był w pierwszej dziesiątce, to powiem wam, że debiut byłby już fajny. Bardzo by był udany. H trzy. Ja muszę na F trzy. O kurde, półtorej minuty. Nie wąsko, nie wąsko. O, tu jest zrzut? Nie, chyba nie. O fuck, mam beczkę benzyny, mam. Helikopter już widzę, zatankujemy. Minuta dwadzieścia dwa. Dobra, drugi helikopter też widzę. A cóż znowu się stanęło? E, podobno miał nie wybuchać już. Kład, no właśnie. Bez kłada bym tam chyba nie doszedł. Nie do, no raczej nie. Kurde, dwunaste miejsce, trochę lipa. Będą mnie teraz obstrzeliwać. Minuta. Trzeba teraz się dobrze rozglądać.
Złą wiadomością jest to, że mam kłada i za chwilę mogę chycić w łeb. No właśnie, tam już jest jeep. Po prawej też kładę, kładowiec jeździ. Na góreczkę i poczekamy. Nie wiem, czy ktoś do mnie rypie. trzydzieści sekund. Kurde, tu mają samochody, jak widzicie. Także trochę niewąsko, jedenaście. Bardzo bym nie chciał teraz paść. Dobra, dwanaście sekund, dziesięć. Zjeżdżamy do strefy. I muszę teraz jeździć po strefie. Dobra, jestem dziesiąty. O, ktoś tam się pali. Wiem, że mam tutaj pozostać, wiem. O, koleś, koleś na górze. Dobra, dobra. Ja mam benzyny trochę, także możesz ciupać ostro. Tu się ktoś pali, ktoś w tych krzakach tam jest, bo widziałem. Zostawił kłada i ktoś się czai. Trzy sekundy. Dobra. Wypieprzam stąd. Zrzut, jak widzicie, ale tam teraz będzie mnóstwo cania... cwaniaków do zrzutu. No właśnie. Może bym się pokusił. Tamten koleś też kombinuje. Ósma pozycja. Patrzcie, tam są ten, kumple. Widzicie pod drzewem? Oni w dwójkę grają, frajerzy. O, będzie raport chyba. Tu jest wcześniejszy zrzut. Dobra, gdzie jest strefa? F trzy, dobrze jadę. Spróbuję się tam już na nich zasadzić. Nocka nadchodzi, ciekawe. Gdzie ten helikopter? Po prawej. Policyjny już tam wjeżdża na górkę, czyli będzie miał zajebistą miejscówę. Ale ja nie byłbym sobą, gdybym jeszcze nie pojeździł i nie popatrzył za jakimś samochodem. Dobrze znać yy, respy samochodów i to jest ważne. Tutaj może jeep będzie koło kontenerów. Jestem siódmy. Chociaż wątpię w tym, o tej godzinie. <laughs> Ale podobno tego, te respy też mają zmienić, także będzie można spotkać w szczerym lesie apteczka. W szczerym lesie będzie można spotkać samochód. Koktajla damy tutaj.
Nic tu nie mam. Ktoś wziął do Magnuma, a nie wziął ten. Gdzie ten helikopter, żebym go widział? O, drzewo, nie zauważyłem. Gdzie jest ten helikopter? Dwie minuty. Dobra, tam jest. Jest tylko jeden teraz, tak? Jeden, no. Będzie ciekawie. Podtrzymam się troszeczkę na obrzeżach. Myślę, że tutaj całkowicie od północy, czyli tam od ulicy, będę chciał się pojawić. Szóste miejsce. Ale ten X zniszczony, widzicie? Chyba to będzie krócej, krócej trwało, nie? Około czterdziestu minut. Na górze jest ta policja, ja bym tam chciał podjechać, cholernie. I dorwać policję to byłoby coś. Minuta dwadzieścia, ja jeszcze mam czasu, a czasu. Gorzej z paliwem. O, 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 tu już mamy tego jeepa po prawej, też sobie czekał. Może byśmy się pokusili kogoś udupić. Zobaczymy. Jedzie do mnie? Nie. Dobra, dobra, dobra. Złaź z tego czołgu. Bierzemy pompę do ręki. I jedziemy. Piąte miejsce. Wiem, wiem, wiem. Teraz te... O! Kurwa mać, to jest trochę lipa. Ale dwadzieścia pięć sekund, jeszcze spoko. Jestem w strefie. Nie wiem, czy tutaj tylko się opłaca teraz jeździć. Zrobimy to w ten sposób. Jestem w strefie, jestem. Piąte miejsce. Wow! Jak to? Patrzcie, kawałek za strefę wyszłem. Choroba, no. Milimetr wyszłem za strefę i wybuchłem. To jest ciekawe. Ale piąte miejsce, myślę, że nie jest źle. Kurde, no mogłoby być jeszcze lepiej. Poczekajcie chwilę, to jeszcze nie koniec. Otworzymy sobie jeszcze te wszystkie moje worki. No dobra, okej. Tak jak mówiłem, otworzymy sobie te paczki.
Mam jedną tą, co teraz wygrałem, dwadzieścia mystery bugów, to będę otwierał na bieżąco, ale z tego nic nie będzie. Będziecie sobie tutaj na górze to widzieć. Ale z tego praktycznie nic nie wyskakuje. Jeszcze ich mamy trochę. Tutaj trochę nam przeszkadza ten licznik, ale najważniejsza jest ta King of the Kill Master Mystery Bag, także na nią pewnie każdy czeka, również ja. Tych skinów naprawdę już mam pierdyliard. Dobra, Mystery Bag zwykły ostatni. Teraz Elite Bugi. Teoretycznie lepsze, ale w praktyce to też tu jest wielkie G. No, biała koszulka, dostałem tego Battle Royala. Kolejna. Wiecie co? I to otworzę w grze, bo tak naprawdę to nie wiem, co dostanę. Albo dobra. Skin jakiś zielony. To dostałem. Zaraz sobie to obejrzymy. Taką koszulkę dostałem. Zająłem piąte miejsce, no. Napiszcie mi debeściaki w komentarzach, które wy miejsce najlepsze zajęliście w King of the Killu, tym nowym Ignition. Zostawcie dużo łapek w górę, liczę na was, liczę na wasze komentarze. Trzymajcie się ciepło, więcej Ignition na pewno będzie. Strzała.